A więc tak, oprócz pracy w szkole zawsze była Pani niezwykle aktywna w działalności pozaszkolnej. Prowadziła Pani kilka chórów, których próby są obecnie zawieszone. Więc nagle zyskała Pani mnóstwo wolnego czasu. Czym go Pani zapełniła? Widziałam, że prowadzi Pani bloga.
To znaczy, czy zyskałam mnóstwo wolnego czasu? Znowu tyle tego czasu nie zyskałam, bo wie Pani co, prowadzenie online lekcji jest takie no, nieadekwatne do tego wkładu, do przygotowania, do zadawania dzieciom zadań. To jest jedna sprawa, a druga sprawa, znowu tak dużo czasu nie mam, ponieważ trzeba gotować obiady każdego dnia. <laughs> I to po prostu zabiera mi trochę czasu. No, a jeżeli chodzi o prowadzenie, o prowadzenie bloga, to szczerze mówiąc taka myśl już chodziła po mnie no, za dwa lata. Tak myślałam właśnie o tym, czy by nie założyć bloga i po prostu nie dzielić się na tym blogu jakimiś doświadczeniami czy wspomnieniami z, na, z naszych podróży. No ale w sumie faktycznie tego czasu wiele nie było, bo chór zajmował y, praktycznie większość mojego wolnego czasu. Przychodziłam ze szkoły do domu, no i właściwie było to tak, że na pierwszym miejscu był chór, na drugim miejscu był chór, na trzecim <laughs> miejscu był chór, a potem <laughs> ewentualnie można było pomyśleć o jakichś tam swoich e, zachciankach czy swoim hobby.